Hello! Dobra, dzisiaj mamy dla was challenge. Patrzcie. Czekajcie, tutaj mojego brata telefon zabierzemy, bo z mojego ten próbujemy. I teraz patrzcie, zakładamy tutaj ten słuchawki, ja pierwszy, patrzcie.
E.
I tutaj... Łe, to nie ta kartka. I tutaj mamy takie pytania i on mi będzie zadawał, a ja w tym czasie nic nie będę słyszał i, i ja będę musiał to spróbować to powtórzyć, co on powiedział. Wiecie, o co chodzi? No więc
I on miał brasła.
zadajemy, czekajcie, tylko wejdę sobie na muzykę. To jest tutaj pierwsze.
A co to będzie?
Umiesz to przeczytać? No nie. Może, poczekaj, ja ci powiem. Poczekajcie, ja zakładam słuchawki.
E, bratu muzykę.
Hmm, poczekajcie, ja sobie włączę Uni Charlie, bo to jest głośna piosenka.
Macie nerfa?
Na maksa ją dam. Czekajcie, wszystko jest. Okej, zaczynaj i poczekaj.
Ej, ej, ej. A ja sobie jakieś wybiorę.
Teraz, teraz. Poczekaj. No, mów.
Nosisz piżamę. Yy, pieluchy.
Stu Burton weszedł mi do gaci?
Nie.
Dalej.
Jesteś chory psychicznie.
Czy łopata jest wielka?
Nie. Lubisz twoją mamę.
Ładowarka jest jebnięta? Do you mean? Do you think I'm right?
Jesteś bliźniakiem.
Czy, czy królik jest jebnięty w dupę?
Chcesz, chcesz mieć samochód.
Ale tutaj jesteśmy.
A nie powiem, bo ja sobie wyszukam. Ja sobie Ja sobie ten wyszukam.
Ale tutaj jesteśmy. Ale, ale okej.
Chcesz mieć samochód.
Czy ja jestem wkurwiony w dupę twoją?
Nie. Jakich youtuberów lubisz?
Eee, jakich struplubarów lubisz? Lubisz? O, ma telefon.
Co to teraz zjadłeś?
Wącham siebie.
Wącham siebie.
Czy ja... Czy skarpeta jest żółta?
Jesteś kurą.
Ja... Piwo jest żółte?
<laughs> No nie. Znaczy... No czekajcie, bo... Kopnąć cię?
Kupa w kiblu wielka?
A co to jest?
Tu?
No?
Jem sobie jabłko.
A to jest jakiś inny. Jem sobie jabłko.
Jem sobie ogórasa?
Dobra, wszystkie już.
Dobra, ludziska, teraz jest, będzie mój brat jest w kolejności z tymi samymi pytaniami. On, tych, on na pewno tak, tak łatwo nie będzie mu.
Łe, ja nawet nie znam.
Poczeka, poczekajcie, tylko łączymy mu od nowa pioseneczkę i mi powie, i powie, powie, powiedz mi, kiedy się zacznie piosenka. Dobra, już wam będę dał. Nikt nie odgadł z nas. Ja tak samo nie. Już? Jesteś chory psychicznie?
Jesteś chory psychicznie?
No. Lubisz twoją mamę?
Srasz na kiblu?
<laughs> Słyszeliście to? Jakich youtuberów lubisz?
Jesz ogórasa?
Chcesz mieć samochód?
Sram na kiblu?
Jesteś kurą?
Suka weszła do dupy.
Nosisz pieluchy?
Masz parułę?
Wąchasz siebie?
Lubisz mamę?
Jesteś... Jesteś bzykakiem?
Srasz do kibla?
Kopnąć się?
Suka ciągnie mi parułę?
Jem sobie jajko?
Lubisz parułę?
Masz, masz gacie w kropeczki?
Masz pieluchy?
Jesteś... Jest, jest twoja dupa okrągła jak parówka z ogniem na, na twarzy Brodosława?
Bronisław Stowowka z rana kiblu.
Jesteś gruby jak piłka żelowa z gaciami na głowie?
Jesteś gruby jak suka?
Nie. No więc ludziska, to już tyle z naszego challenge'u. Jeśli wam się podoba, to dawać lajki w górę. My może nagramy dzisiaj jeszcze jeden, bo to bardzo fajne challenge są. A tak to dawać lajki i do zobaczenia. Piłeczka was żegna. Yo, Janek żegna i szczur. Janek, patrzcie, jak się kręcił w muzyczkę. Ja tak samo, no i tak potańczymy jeszcze wszyscy razem.